Dzień dobry Państwu. Ten film pokaże, jak w łatwy sposób dokonać zmian tekstowych na wybranej stronie. Przechodzimy do zakładki strony. Klikamy w nią. Następnie wybieramy stronę, na której chcielibyśmy dokonać zmian. W tym przypadku będzie to strona o nas. Przyciskamy napis Edytuj. Kiedy nam się pokaże napis, przechodzimy do właściwego miejsca tekstu. W tym przypadku chcielibyśmy zmienić cyfrę 9 na cyfrę 8. Robimy to, a następnie w tym miejscu aktualizujemy nasze zmiany. Kiedy zmiany się zaktualizują, możemy zobaczyć, jak wyglądają na rzeczywistej stronie. Wciskamy napis Zobacz stronę. No i tu pokazuje nam się strona. Widzimy, że rzeczywiście zmiany zostały dokonane. Teraz możemy powrócić do edycji strony i powrócić do naszego panelu administracyjnego poprzez wciśnięcie napisu Cockpit i możemy również się wylogować. Dziękuję.